Strzelec. To jest czas tutaj na dwadzieścia lat, kiedy Pluton jest w wodniku. To dla Was jest to, kochani, czas na zmianę w Waszym sposobie komunikacji, zaczynaniu nowych relacji, w podejściu do edukacji, do swoich hobby, pasji, do codzienności. Możecie mieć nawet więcej chęci po prostu, żeby się dopasować do innych ludzi, do otoczenia, albo w ogóle nawet zmienić swój wizerunek, tak? Bo, bo coś tam, bo ktoś tam, tutaj, tak? Możecie czuć większą potrzebę uczenia, mówienia, wyrażania swoich poglądów, pomysłów. Będziecie zwracać uwagę bardziej na słowa, używać ich bardziej intencjonalnie. Pisanie, pisanie tutaj, tak? Pisanie czy książek, czy jakichś innych rzeczy, czy notatek, czy nauczanie, czy publiczne wystąpienia tutaj, tak? To wszystko może być dla Was, y, mieć coraz większe, głębsze znaczenie. Więcej będziecie chcieli też wychodzić, tutaj, tak? Przemieszczać się, być może zwiedzać, a nawet to może być powrót, żeby jakieś swoje pomysły wprowadzać w czyn, czy bardziej po prostu też się edukować. Będzie takie też większe przebudzenie waszej codzienności, bardziej będziecie chcieli wpływać na swoją codzienność, może nawet na otoczenie, może nawet na ludzi tutaj. I będziecie chcieli po prostu też bardziej może nawet wpływać na innych ludzi, żeby inni bardziej respektowali nawet wasze poglądy i waszą po prostu osobę, albo nawet, żeby po prostu mieli do was więcej po prostu szacunku, czy też może nawet atencji, tak? Więc u was, jeśli chodzi o wasze podejście takie do codzienności, rutyny, czy takiej komunikacji, w podejściu do sąsiadów, krewnych, bliskich, tutaj możecie mieć po prostu fundamentalne zmiany. Natomiast u was oczywiście sytuacja będzie diametralnie inna i jeśli chcecie się tutaj dowiedzieć po prostu, gdzie i kiedy dokładnie i w jaki sposób te zmiany będą u was zachodzić, bo to będzie temat o wiele bardziej rozbudowany i będzie oczywiście on podany w konkretnych okresach czasu, napi-, napiszcie po prostu na priv odnośnie podglądu na Plutona i będzie to oczywiście podgląd typowo szyty po prostu pod was na miarę. Wszystkiego dobrego.